Rozgrywamy dzisiaj finał powiatowy w piłce koszykowej chłopców. Jesteśmy aktualnie już po pierwszym spotkaniu, w którym Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego nr 1 w Wadowicach pokonało 33-11 Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Andrychowie. Wierzymy głęboko i liczymy na duże emocje. Pragnę wyrazić swoją radość, że tyle zespołów brało udział w eliminacjach i w finale powiatowym. Chciałbym bardzo serdecznie z tego miejsca podziękować dyrekcjom szkół, że nie obawiały się, posłały swoich uczniów i dzisiaj mogą razem z sobą rywalizować.